Seria jeden o nadwoziu hatchback jest dość oryginalna, a przy tym bardzo ładna. Jej bardziej sportowy wygląd niż w innych modelach rodem z Bawarii, wysoka jakość wykonania zwracają uwagę innych kierowców. Gdy po raz pierwszy zajmujemy miejsce za kierownicą B M W serii jeden, może nas zdziwić bardzo niska pozycja. Choć jest to wygodne podczas jazdy, to już wsiadanie i wysiadanie może nastręczać pewnych kłopotów. Miejsca jednak nie zabraknie, a po odpowiednim ustawieniu fotela doceniamy znaczną przestronność oraz jego wygodę. Dużo gorzej jest jednak na tylnej kanapie. Nie tylko wysokie osoby mogą mieć kłopoty z ułożeniem nóg oraz miejscem na głowę. B M W serii jeden nie ma tradycyjnego kluczyka oraz stacyjki. Aby uruchomić silnik, należy w odpowiednie miejsce wsunąć pilota i nacisnąć przycisk Start-Stop. Bagażnik kompaktowego B M W ma trzysta trzydzieści litrów pojemności, którą można zwiększyć do tysiąca stu pięćdziesięciu litrów po złożeniu oparć tylnej, dzielonej kanapy. Jazda jedynką należy do prawdziwych przyjemności. Testowana wersja sto osiemnaście D może trochę zmylić. Pod maską nie kryje się bowiem diesel o pojemności jeden i osiem dziesiątych litra, a jednostka dwulitrowa. To dlatego, iż w ofercie znajduje się jeszcze drugi silnik o pojemności dwóch litrów i mocy stu sześćdziesięciu trzech koni mechanicznych. Osiągnięcie stu kilometrów na godzinę zajmowało nieco ponad dziesięć sekund. Za to przy wyższych prędkościach, szczególnie na piątym i szóstym biegu, przyspieszenie było wręcz rewelacyjne. Oczywiście same osiągi to nie wszystko, za co można pochwalić B M W sto osiemnaście D. Auto bardzo pewnie się prowadzi, a o to, aby przy dużych prędkościach nie wpaść w różne tarapaty, dbają liczne systemy stabilizacji toru jazdy, zapobiegający zarzucaniu tyłu pojazdu podczas hamowania, wspomagający siłę hamowania i dynamicznej kontroli trakcji. B M W serii jeden godnie reprezentuje bawarską markę w segmencie kompaktów. Choć cena za sto osiemnaście D sto tysięcy złotych jest dość wysoka, to jednak warto zwrócić uwagę na bogate wyposażenie standardowe oraz bardzo dobre wykończenie.